Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Z, e, a to drugi odcinek przygód z Margonem. Jestem troszeczkę zdenerwowany, muszę wam powiedzieć, ponieważ e, nagrałem przed chwilą odcinek taki chyba piętnaście albo dwanaście minut, trzynaście, no trzynastominutowy, trzynaście, trzynaście minut miał dokładnie. I wypadła taka sytuacja, że e, mi się skasował po prostu, nie zdążyłem zapisać i tak, no nie będę wam e, w szczegóły was wprowadzał, bo to tam akurat jest mniej ważne, ale troszeczkę e, się zdenerwowałem na to, bo, bo ten odcinek był chyba dosyć taki ciekawy, ten e, poprzedni, to znaczy nie poprzedni, tylko ten właśnie, który się skasował. I troszeczkę się zdenerwowałem, więc ten odcinek e, będzie nieco krótszy od e, tego, który mi, tego, którego niestety straciłem. Mm, e, no troszeczkę jest mi przykro, ale żyje się dalej. Dobra, w takim razie w tym odcinku pójdziemy sobie tutaj na góralki. Właśnie e, dobiłem chyba z siedemdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu procent na odcinku. Ale teraz mam nadzieję, że dobiję tak siedemdziesiąt siedem. I w tym odcinku, który mi się skasował, to już chyba drugi, który mi się skasował. No, już kiedyś wam mówiłem, że kiedyś mi się jeden odcinek skasował. No i w poprzednim, to znaczy w tym, który się skasował, mówiłem wam właśnie, że y, coś się dzieje z plikami mapy i nie mogę za bardzo do Ithan wchodzić, ani do innych takich miejscowości, ponieważ y, mapa mi się strasznie wolno ładuje, to raz, muszę czekać około tak trzydzieści dwadzieścia sekund, zanim mi się mapa załaduje. Druga rzecz, że mi strasznie tak zacina ta mapa, laguje. Y, no i po prostu troszeczkę mnie to zdenerwowało y, i dlatego też nie nagrywałem długo odcinków. Później to troszeczkę tak przestało. E, Oczywiście też nie jest jakoś tam perfekcyjnie, ale jest dużo lepiej niż, e, niż na tym pierwszym razem. I teraz jest tak, tak w miarę, tak średnio może być, chociaż troszeczkę też zamulałem te pliki mapy. Nie wiem, czy u was tak jest, może, może to tylko mój taki problem. Ale jak ktoś zna rozwiązanie do tego problemu, to może mi napisać w komentarzu. E, dla, dużo też osób pytało mnie się na Gmailu, dlaczego, e, czy ja po prostu jeszcze będę kręcił od pierwszego do setnego levela margonem. E, oczywiście, że będę kręcił, oczywiście tej serii nie porzucę, dopóki nie nabiję setnego levela, tak jak, e, tak jak mówiłem, ogólnie tak się też ta seria nazywa. Ale e, chciałem sobie taką zrobić małą przerwę od e, tamtej serii, ponieważ troszeczkę się wypaliłem w tamtej serii i cały czas tylko e, grałem na Zecie, więc teraz takie przygody z Margonem są e, całkiem spoko, mam nadzieję, że też wam się w miarę podobają. E, nie, nie wiem, czy są tak samo fajne albo trochę gorsze od, od pierwszego do setnego levela w Margonem, ale e, od pierwszego do setnego levela w Margonem powróci, więc się nie musicie o tym martwić. Nawet nie wiem, czy jutro nawet nie nagram jakiegoś odcinka od pierwszego do setnego, e, żeby, żeby po prostu Żebyście nie myśleli, że opuściłem was odcinkami od pierwszego do setnego. Okej. Niestety was nikogo nie mogę w tym odcinku pozdrowić, nad czym e, strasznie ubolewam, bo sobie nawet napis- zapisałem na kartce cztery, tak dużo was było, około dwadzieścia osób mogłem pozdrowić, ale niestety bardzo was przepraszam i nie pozdrowię was w tym odcinku, ponieważ e, zgubiłem kartkę z pozdrowieniami, tak. To może się wydawać dziwne, jak można zgubić kartkę A cztery, ale wydaje mi się, że jak sprzątałem sobie e, na biurku, to niestety e, mogłem ją niechcąco wyrzucić, więc za to was przepraszam. Dlatego chcę pozdrowić wszystkich moich e, widzów bardzo cieplutko i serdecznie. Napiszcie mi w komentarzach, jeżeli chcecie jakąś tam specjalną dedykację dla jakiegoś widza, ale bardzo was jeszcze raz przepraszam za to, że zgubiłem tą kartkę. Następnym razem będę bardziej uważny i na pewno nie zgubię tej, e, takiej kartki. Dobra, w takim razie tutaj bierze, bijemy sobie też kozicę. E, ogólnie tutaj, gdzie to jest, zaraz wam pokażę, jakby chcia-, chciałby sobie ktoś expić. Tutaj jesteśmy w wyjącym wąwozie. I to się przechodzi tutaj z Werbin w góry zębowe i później się idzie z cienistego y, boru na prawo i tutaj się ma te wilcze premie, y, wilcze premie, plemię, przepraszam, nie wiem dlaczego tak mi się język plącze. Y, no i się wchodzi tutaj y, od wyjącego, od wilczego plemia tutaj na dół i ma się tutaj piękne y, babuszki, które nie tylko babuszki, ogólnie y, górali, więc całkiem, całkiem niezły exp, chociaż tu się bardziej myślę chodzi na loty, tak mi się bynajmniej wydaje, nie wiem jakie wy macie zdanie, oczywiście możecie się podzielić swoim zdaniem w komentarzu. E, ogólnie chciałem wam też bardzo podziękować za e, łapki w ostatnim odcinku, bo ich naprawdę dużo, nie pamiętam ile to było, piętnaście, coś, coś takiego. Pobiliśmy chyba rekord nawet łapek, o pestki dyni jeszcze mam, <laughs> pobiliśmy nawet chyba rekord łapek, e, łapek na moim kanale, na tym kanale obecnym, więc bardzo was z tego miejsca wam za to dziękuję, ponieważ no bardzo się ucieszyłem, jak zobaczyłem przed tym odcinkiem jeszcze, jeszcze te łapki, więc jesteście naprawdę świetnymi widzami. Okej, już jestem po krótkiej przerwie, nie wiem co się stało, przerwanie, yy, to znaczy nagrywanie się na chwilę przerwało, ale już jest okej. Okay. W takim razie wracamy do tematu. Jaki to był temat? Yy, chyba tego, że czy wam się moje odcinki podobają z przygód z Margonem. Sądzę, że no chyba raczej tak, jak było, pobiliśmy rekord łapek, więc nie wiem, czy robić więcej odcinków z przygód Margonem, z Dyzia, czy bardziej grać na od pierwszego do ostatniego levela w Margonem. E, aczkolwiek chciałbym naprawdę bardzo dokończyć serię, dobić ten setny level, chociaż już troszeczkę mnie to e, nuży, że muszę nagrywać tą serię, bo e, wolałbym na przykład na Zecie coś innego porobić niż expić, ale jednak chcę dobić ten setny level, bo tak, takie było założenie tej serii. O właśnie, widzicie tutaj pliki mapy się bardzo słabo ładują, tak jak mówiłem przed chwilą. O, mam tutaj mistrza Ciupagi oraz e, Fretka. Fretek? Fretek, tak, Fretek. E, w takim razie pierw pojedziemy sobie tego... No, no nie, no unik. Pojedziemy sobie tego e, wojownika. Chociaż nie, najpierw Fretka sobie pojedziemy jednak.
Dobra, Fredek już padł. E, jeszcze raz tego. No kurczę, co jest z tą maną? E, dobra, walimy z tego. I teraz już powinno pójść gładko, ale pięknie poszło. Jednak leczenie na tropicielu jest, jest bardzo przydatne. Gdzie, gdzie jest tutaj leczenie? sześćset piętnaście. Jak możecie właśnie zauważyć, e, niezbyt dużo nekspiłem levela e, od poprzedniego odcinka, a to jest związane właśnie z tym, że e, no te pliki mapy na początku były bardzo denerwujące i nie dało naprawdę się grać. Szukałem trochę tego na forum, ale po jakichś chyba po jakichś trzech dniach to przeszło, ponieważ chciałem na was szyb- dla was szybciej nagrać odcinek, e, ale już teraz jest troszeczkę jednak lepiej, troszeczkę lepiej, więc odcinki będą bardziej, bardziej punktualnie, że tak powiem. Tych, a, tych też sobie je-, zjechaliśmy na poprzednim odcinku, tylko nie pamiętam, w kogo ja najpierw waliłem. Płonkę w nią. Ojejku, dostaliśmy cios krytyczny i aż cztery tysiące musieliśmy przyjąć na klatę. Nie wiem, czy sobie teraz z nią poradzimy, z tą babuszką. No chyba sobie raczej nie poradzi, ale jednak jest i dostaliśmy jakąś y, góralską myckę. Okej, jeszcze walniemy. <gasps> O, o. O Jezu, co ja zrobiłem? Obraziłem przeciwnika. I dostaliśmy jakąś marną czapkę, którą można sprzedać za trzydzieści tysięcy maksymalnie, więc jestem trochę zdenerwowany. E, bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka, w ogóle jeszcze raz bardzo dziękuję za łapki, przepraszam za to, że e, no po prostu, e, jak to się nazywa, że po prostu zgubiłem pozdrowienia. Jak chcecie, żeby kogoś pozdrowić, to e, wejdźcie na kanał, po prostu napiszcie w komentarzu, że mam kogoś tam pozdrowić. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka, e, no nieco krótszy, ponieważ e, no niestety musiałem, um, nie musiałem, ale no z mojej głupoty umarłem. E, w takim razie wam bardzo dziękuję, do następnego odcinka, no i cześć.